Musi wejść na YouTube.
Fajne odliczanie.
3,80, nieźle.
150 0. Lecimy.
No.
Już to linka daj.
<laughs> To dlatego maturę z matmy zaliczałeś rok później.
Ja.
No,
Dalej liczyć nie potrafi.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
A, bo to na live już, dzień dobry.
ale to z linka daj.
Ja już dałem na Discorda.
Dobra.
No to dobra, to dobra.
No to dobra.
Dobra, szybko sprawdzę, bo mi się nie chce. <laughs> 21.08.
No i fajnie.
Sprawdzimy, kto chciał.
Ja.
Ty się nie liczysz.
Ja też nie.
Ty się nie liczysz, dobra.
Kurde, ale na najwyższych to wygląda ładnie. O!
Jo, Krzysio, będziesz teta chciał.
<laughs>
No teraz w końcu to nie wyglądają jak linie.
Ale mówię w sensie, że nie powinien kary dostać.
Ale...
<laughs>
No dobra.
Użytkownik Lukas. A to jest ten Lukas, co on kiedyś jeździł w Legend?
No tak.
A to ja się z nim wyzywałem kiedyś, a teraz już się nie wyzywam.
Jebać Lukasa, jebać. I się nie bać. Mam nadzieję, Lukas, że oglądasz live'a.
<laughs>
Bo powtórkę.
To jest wyjazdowe?
Właśnie.
Dobra, Skywalker czysto.
Ta wyjazdowy.
Ale bo widziałem, że ściął tam. Przyszerzył w jednym tym. <laughs> Ale nie, nie to tarka była.
Gdzie?
Nie. Teraz następny jest.
O, Krzysio.
Następny jest. Nie, nie komentator.
Czego komentatora omijasz?
Następny jest WEF.
No.
740. No ale na granicy. Kurde.
No mi właśnie ta dupa uciekła.
Tak jak jemu teraz.
User in your channel timed out.
Oho.
Nieźle.
Fajnie.
PMPD. Bla, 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 bla. Dobra, WEF czysto. Następny jest Patryk Ayumu Ehara.
Urabura szef
User entered your channel.
No, to dobre.
Na basenie.
Dawaj, Patryk, dawaj.
To nie jest
Samo jak
Tiras.
Patryk. To nie jest Patryk, to jest Urabura.
WF na limicie.
Dobra.
Dobra, tylnie koło mu spierdoliło, nie aż tak.
Ciąg, ciąg.
Zmieścił się.
Na limicie.
Całkowicie na limicie.
Jest dobrze.
Jest dobrze, fuj, lecimy tutaj.
Ale proszę tutaj brzydkie słowa na bok.
<laughs> Dobrze.
Dobrze.
<laughs> Stream family friendly.
Ej, Szykus. Jo,
Content.
Family friendly content.
content, jo. Ej, Szykus, a wiesz, że Trustmaster cię przebił w subach wczoraj?
Ale to ja jego cały czas goniłem.
Jak to? Jak on miał wczoraj 72, a dzisiaj ma 73.
No dobra, a ja miałem 3 miesiące temu 35.
No jo, ale wczoraj go wyprzedziłeś i znaczy on cię wyprzedził na nowo.
No ja miałem 74, potem mi spadło na 72 i teraz mam 73.
No to właśnie jak przed <laughs> tym jak ci spadło, to on był drugi, a ty byłeś pierwszy, a teraz odwrotnie.
Dobra, Patryk czysto. Teraz Piotr.
Dobra, sprawdzaj dalej.
<laughs> Ja już mam 165, co się dzieje? Muszę więcej filmików z Reksiem Skarpetą rzucać.
<laughs> Piotrowi bardzo się ten content podoba.
Oczywiście.
Ja patrzę, 12 wyświetleń, 6 łapek w górę, no to wszystkie multikonta twoje weszły.
<laughs>
A, czekaj, właśnie nie wszystkie. Bo jeszcze nie wziąłem... 4 zalajkowałem, a mam 6. Dobrze, że mi przypomniałeś.
Jest. O. I następny jest truskawa. Nie ma truskawy, to trzeba go poszukać. Truskawa!
Co ty truskawy nie widzisz?
Kurde, był.
No proszę cię.
Był. Przeklikałem go.
Master!
No jego nie zauważyć, no to wiesz.
Był tu Trustmaster?
Jo, panowie.
<laughs>
<laughs>
16, 18.
No patrz, nawet szerszy niż ten Zauber jest. <laughs>
<laughs>
Jedziemy.
Ale wrzuciło.
On tak naprawdę to ten. On nie siedzi normalnie jak kierowcy wszyscy tak z przodu, tylko tam z tyłu bardziej.
<laughs> Jako pasażer.
Przy tylnym skrzydle. No.
Tak jak kamera jest.
<laughs> Właśnie, właśnie.
W tym pałąku takim
Za tylnym skrzydłem.
On siedzi za kamerą.
wysuniętym. No wiesz, jak widał sobie tak kamerę, nie? To byś wszystko widział.
No, to wtedy byśmy Patryka całego widzieli.
Dobra, my tu gadu gadu, a Patryk czysto.
No, następny jestem ja. O, dwóch szykuców jest. No ten jest prawdziwy.
O cholera.
Ten jest prawdziwy. 23. To już.
Tarkow.
O.
Dawaj, dawaj.
Szykuca, przybliż kamerę, bo to taki wafel.
No.
<laughs> Całe życie na limicie.
O, teraz to w ogóle.
Oczywiście tu przede mną jechał Malina.
O, tam jakiś Jaguarow. Ale tunel ci dał chociaż.
No jo, tak na pół sekundy.
Troszkę. No ale to jest zawsze coś. O cholera, poszedł ostro.
Jo, czysto. Następny jest Kalper.
Albert.
Kalperow.
Taki będzie słychać, jak się zesram?
Tak.
Było słychać.
O! No i niestety.
Czekaj.
O, nie w tą stronę.
Przeszło tylnie koło.
Ale nie, boczną, poprzeczną kamerę daj.
Nie ta.
No banicja tutaj będzie.
Ewidentnie.
Oczywiście 0,2.
Czy na tym zyskał? No na pewno zyskał. Tu sprawdzę.
No poszedł idealnie koło tego, koło żwiru. Czyli musiał zyskać. <clears throat> No, czyli nie tylko ja dostanę 0,2. To fajnie, bo tak samemu to nudno.
Powiem tak, za takie coś bym dał jedną gdzieś. Chociaż czekaj, jaki jest tor następny? A nie, to na Belgii to 0,2.
Pa.
Było jakiś...
Jak twierdzisz, jak nie ma czegoś takiego jak 1/10 w regulaminie?
No i co? A ja tu jestem sędzią.
<laughs>
Jo, a ja ustalam regulamin.
A ja go egzekwuję.
Jo, a przepraszam bardzo, Thrustmaster jest szefem ligi, ja jestem wiceszefem. To mordy zamknąć obydwaj.
Tak?
<laughs> <laughs>
Ale to chyba w sezonie piątym. <laughs>
No tak, ale ty dalej mnie tak nazywasz, to chyba w twoich oczach dalej mam wysoką posadę.
No bo dalej kisnę tego, jak ty mogłeś zostać szefem ligi.
<laughs>
Od razu mianowałeś Piotera na zastępcę, żeby za ciebie robił wszystko.
No wiesz, Pieczyk,
A Piotr ucieszony.
jakbyś miał firmę swoją, to byś wiedział, że szef jest od tego, żeby się podpisać na umowie, a
Tak.
Na końcowym projekcie.
zastępca robi wszystko z pracownikami.
Czyli jak w rządzie.
Dokładnie.
Aro. Aro miał tego, dobre tempo, tylko jego chyba ktoś rozjebał.
O! Co? O kurde. Ale zlagowało.
Lagi, proszę państwa.
Chłop się w asfalt zapadł.
<laughs>
Ruchome piaski.
<laughs>
To chyba Thrustmaster jechał tym bolidem, jak się zapadł.
<laughs> Pomylili bolidy.
Tak, no jojo.
Dobra, Aro czysto. Następny jest Malina, Malina, Malina.
O, malina, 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 malina.
15.01.
Malino, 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 malino. Malino, malino, malino. <laughs>
Chyba Kalpr jedzie przed Maliną.
O, malina, malina, malina.
Czy nie wiem w sumie. A nie. Jak tu się... Nie wiem. Nie wiem, kto to był.
Nie wiem. O, tam dymy są.
Maliny ciągle są dymy. Ale ładnie przejechał tutaj.
<laughs> Pato streamy u maliny.
Nawet na powtórce z onboardu słychać Beatrice tym na Jaguarze.
<laughs> Artur!
<laughs>
Mnie tak rozśmieszyło jak ten. <laughs> Jak zobaczyłem, że mu skomentowała zdjęcie taką wesołą naklejką, a potem sobie przypomniałem, co się dzieje, jak on siedzi przy komputerze.
<laughs>
Dobra, następny Luciano.
Nice.
No, pani Beatrice to lubi krzyknąć.
6:41.
Luciano Italiano.
O, wszedł czyściutko.
Poszedł dzik w sosnę.
Ja znam, że dzik w krzaczory.
No to w Okoninie, w Kremesowych Sosnach.
O, no to lepiej w krzaczory, bezpieczniej jest.
Kukurydza.
Jo.
Kukurydzy jeszcze bezpieczniej, co ty?
O!
Właśnie. Kolbę ojebać można przy okazji.
<laughs>
Dobra, Lukiano czyściutko.
No przepraszam, brzydkie słowa na bok.
Teraz będzie gwiazda wieczoru, którą... O, jest gwiazda wieczoru. 8:20.
Czyli kto?
O, to akurat.
O, tu można zobaczyć
O.
O!
Ciekawe, kto przed nim jedzie.
perfekcyjne tunelowanie. O, i lagi mam oczywiście. No co jest?
Jeden i drugi jak polecieli.
O.
To już wiemy.
I
Powiecie?
Wiesz, ile ci za to grozi? 0,2.
W zawieszeniu.
To ja mówię to od razu po kwalifikacjach.
Ale to dlatego, że tunel go wciągnął, to on by nie ściął, gdyby nie ja. To bez kary.
Tak.
No to 0,2 dla Mpidiego.
O!
No jak? <laughs> Jak to jest...
Ej, w sumie daj mu 0,2 i tak wygra.
No. To jest incydent tunelowy tak zwany. Nie no, na Spa to bym nie wygrał.
Oj.
O, kolejne ścięcie tutaj.
No.
O.
Gdzie?
<laughs>
No, szykuc, jo.
Dobra, to Pietyk 0,2.
Nie wiedziałem, że te pachołki są bezkolizyjne. Lele pod koniec ma to.
Ja nawet nie miałem tych pachołków.
No ja też nie. Aha. W sensie, że nie widziałeś ich.
No. Teraz Matełełe. 28.
To ja już nawet widziałem. A mam wszystko na najniższe.
Telele.
Matelele.
Jest z nami Matelele? Ma z nami Matelele. Trzeba znaleźć Matelele.
Za sałatą.
O, jedź.
Jest.
Masz skubany czysty.
Kurde, Matelele to w ogóle on zrobił taki sektor w pierwszy, jak ja w tunelu.
No właśnie.
A on miał dużego V-Maxa chyba.
Ja miałem większego.
Ale też miał niskie skrzydła.
A? A?
Tego chyba nie liczyć, nie? Czy liczyć?
Czekaj.
No.
No to nie jest tarka, bo ja się na Imoli pytałem.
No, to nie jest już tarka.
Wszyscy inni się w sumie mieścili w tarce, nie? I wracali na tor.
To jest taka... Daj zatrzymanie. No i nie dał.
No,
Nie, to jest taka kostka, co ja mam w garażu, nie? <laughs>
<laughs>
to wiadomo, skąd ją wzięli.
No.
Co to jeło? Nie no, według regulaminu białe linie, jak nie ma tarki.
To
Czyli kara.
Niestety.
od 0,2.
No to przykro.
Bo jakby normalnie pojechał, to by musiał bardziej odjąć, co nie? By stracił na to.
Bo bardziej skręcić.
To nie jest 4?
<clears throat> No, czy bardziej skręcić, ale jakby bardziej skręcił, to też by miał mniejszą prędkość.
Zaraz,
Ile za te kary
Ten?
zaraz będzie.
dostanie?
No, 0,2.
Two tens? For what?
To what?
For what? Oj, tutaj wisienka na torcie.
Teraz a ja nie wiem, czy ściąłem, wiesz?
To się zaraz dowiesz.
Nie, ty chyba nie ściąłeś.
To dobra.
O, teraz szukamy MPD'ego.
<laughs>
MPD! O, był, kurde, przeklikałem.
Stolowski!
Tonowski. Prawdziwy kierowca nigdy się nie spóźnia.
Więc to będzie jeszcze to okrążenie. Nie, 22, 43.
To było ostatni ten. 15 tysięcznych mi zabrakło do poprawy, ale tam mogłem ściąć.
Tutaj czysto.
O, czysto.
Tutaj szeroko jak cholera. Nie wiem, jakim cudem tak się dało przejeżdżać.
Się.
No właśnie, ja słabo.
Ojej, pieczyk robotnym chciał zostać.
To znowu było słychać, jak się zesrałem.
Fajnie.
<laughs> Ale psuję live'a temu zawodnikowi.
O, i takie coś jest ok. No wszyscy jakoś tak wracali na tor.
No? No tak trzeba robić.
Nawet ja na treningu tak wracałem.
Jak ja bym tak pojechał jak Matelele, to bym miał 1.13.1.
No to... No.
Nie no, 2.
No to no. Także tego. No to by było na tyle. Tego. Całe te.
Te.
I no. No. No to jo, no to cześć. Jo.
Serwus.